Cześć, witam Was wszystkich w pierwszym odcinku z serii przedstawienia grup Mistrzostw Świata 2022 w Katarze. Dzisiaj pod lupę weźmiemy grupę A z Katarem, Holandią, Senegalem i Ekwadorem. Zapraszam na odcinek. Odcinek zaczynamy od gospodarza turnieju i zarazem debiutanta w Mistrzostwach Świata Kataru. Jest to malutkie państwo, dla porównania Polska jest 31 razy większa. Państwo położone jest we wschodniej części Półwyspu Arabskiego nad Zatoką Perską ze stolicą w Doha. Co ciekawe, Katar ma już doświadczenie w prowadzeniu wielkich imprez sportowych. W 2015 roku zorganizował pamiętne dla nas Mistrzostwa Świata w piłce ręcznej, gdzie nasza reprezentacja zajęła trzecie miejsce i Mistrzostwa Świata w lekkiej atletyce w roku 2019. Katar nie ma zbyt dużych osiągnięć, jeżeli chodzi o piłkę nożną. Na Mistrzostwach Świata nigdy nie zagrał, co za tym idzie, mogliśmy go zobaczyć jedynie od czasu do czasu w Pucharze Azji. Zespół znad Zatoki Perskiej wygrał w tym turnieju raz, 3 lata temu. Katar w tym turnieju od samego początku miał pod górkę. W fazie grupowej trafił na Arabię Saudyjską i choć był skazywany na porażkę, to w bezpośrednim meczu pokonał Arabię 2-0. Następnie w ćwierćfinale Katarczycy trafili na Koreę Południową i choć też w tym meczu nie byli faworytem, to sprawili niespodziankę i awansowali do półfinału, a następnie po pokonaniu Zjednoczonych Emiratów Arabskich do finału, gdzie łatwo rozprawili się z Japonią 3-1. Gwiazdą tamtego turnieju niewątpliwie był katarski król strzelców Almoez Ali, który także i na tych mistrzostwach będzie chciał pokazać się z jak najlepszej strony. Jeżeli chodzi o ranking FIFA, to Katar zajmuje w nim miejsce 50 i także według tego rankingu jest piątą siłą Azji. Katar, tak już wcześniej wspominałem, nie ma zbyt dużych osiągnięć ani także doświadczenia na arenie międzynarodowej, nie wybiegając poza Azję, a więc to może być bardzo, bardzo duży minus, jeżeli chodzi o reprezentację. Druga rzecz, no to praktycznie większość piłkarzy nie posmakowała europejskiej piłki, grała jedynie w lidze katarskiej lub na przykład lidze w Arabii Saudyjskiej, a więc to też może być jeden, już drugi zresztą minus. No i z tych minusów gromadzi mi się miejsce trzecie. Myślę, że jednak Ekwador okaże się troszkę słabszy od Kataru i Katarczycy zajmą ostatecznie to miejsce numer 3. Myślę, że Senegal i Holandia, znaczy Holandia na pewno będą od Kataru wyżej. Co do Senegalu mam troszkę małe wątpliwości, ale wydaje mi się, że jako mistrz kontynentu afrykańskiego no będzie lepszy od Kataru, który jeszcze nigdy na takiej imprezie rangi mistrzowskiej nie zagrał. To jest moja opinia, a teraz przejdźmy już do kolejnej reprezentacji.
Z Bliskiego Wschodu przenosimy się do Europy, a konkretnie do jednego z krajów Beneluxu, Holandii. Według mnie jeden z faworytów do zajęcia czołowego miejsca na mundialu w Katarze. Reprezentacja pomarańczowych jest obecnie jedną z najlepszych na świecie. Z historycznego punktu widzenia Holandii cały czas brakuje złotego medalu na Mistrzostwach Świata, a przecież w dorobku mają na tym turnieju 3 srebrne medale w latach 1974, 78 i 2010 oraz brązowy medal w 2014 roku. Nie gorzej szło im na Mistrzostwach Europy, gdzie w 1988 zdobyli złoty medal, a czterokrotnie odpadli w półfinale, czyli teoretycznie zajmowali trzecie miejsce na turnieju. Holendrzy z pewnością mogą żałować srebrnego medalu na Mistrzostwach Świata 1974 z Johanem Cruyffem i Jonasem Neeskensem. Niemniej jednak najlepszą kadrę mieli na turnieju rangi Mistrzostw Europy w RFN w 1988 roku. Występowali tam Koeman, Rijkaard, Gullit i Marco van Basten. Na ten turniej Holandia pojedzie w także mocnym składzie. W kadrze Van Gaala możemy znaleźć takie nazwiska jak Van Dijk, De Jong, De Ligt, Frimpong czy Depay. Holendrzy w eliminacjach wygrali swoją grupę z dorobkiem 23 punktów, notując tylko jedną sensacyjną porażkę w pierwszym meczu z Turcją. Na wiosnę Holandia zagra też w fazie finałowej Ligi Narodów. W grupie trzeciej dywizji A Holandia wygrała wszystkie spotkania, za wyjątkiem jednego, remisu w meczu z reprezentacją Polski. W rankingu FIFA pomarańczowi zajmują 8. miejsce i są 6. siłą Europy. Wydaje mi się, że Holandia pojedzie na ten turniej zdeterminowana, żeby coś na nim osiągnąć. Im mniej drabinka jednak będzie bardzo ciężka, bo jeżeli Holendrzy wyjdą z pierwszego miejsca w grupie, to już w ćwierćfinale mogą wpaść na Argentynę. Niewątpliwie będzie to bardzo, bardzo trudny pojedynek dla Holandii, jednakże wybiegam tak daleko, dlatego że grupa, którą ma Holandia, jest, mówiąc szczerze, bardzo łatwa. Holandia powinna sobie tam poradzić, powinna zdecydowanie wygrać grupę i wyjść z pierwszego miejsca. Czy tak będzie? Zobaczymy. Teraz czas przenieść się na kontynent afrykański, do Senegalu, drużyny, której nie wspominamy najlepiej z poprzednich mistrzostw.
Jak?
Mówię, tego ostatniego podania.
No to jest ryzyko.
Zagapił się Bednarek i może być 2-0. Co myśmy zrobili? Jezus Maria!
Senegal na Mistrzostwach Świata obejrzymy dopiero po raz trzeci w historii. O dziwo najlepiej spisali się na turnieju w Korei Południowej i Japonii w 2002 roku, kiedy to debiutowali na mistrzostwach. Doszli wtedy do ćwierćfinału. Warto też wspomnieć, że Senegal jest obecnie mistrzem swojego kontynentu z 2021 roku. W składzie na mistrzostwa znajduje się i mniej Sadio Mane, Idrissa Gueye, Kalidou Koulibaly i Edouard Mendy. W eliminacjach Lwy gładko przeszły pierwszą fazę turnieju, wygrywając grupę z przewagą 8 punktów nad drugą reprezentacją w stawce. W kolejnej i zarazem ostatniej rundzie eliminacyjnej Senegal wylosował w dwumeczu Egipt z Mo Salahem na czele. Ostatecznie o zwycięstwie przesądziły rzuty karne, które nie przeszły bez cienia skandalu. Według FIFA Senegal jest obecnie 18. siłą świata i pierwszą Afryki. Senegal na te mistrzostwa pojedzie doświadczoną drużyną i bardzo solidną. Jednakże już po wyjściu z grupy, z drugiego miejsca, jak przewiduję, że tak się stanie, może trafić już na pierwszą w grupie B Anglię, a więc mistrzostwa wtedy raczej się dla nich zakończą. Jest to niewątpliwie trudna przeprawa, jeżeli trafiliby na Anglików, ale równie dobrze mogą trafić na przykład na Stany Zjednoczone albo Walię, jeżeli będzie taka sensacja w grupie B. A więc także będzie to ciekawy dwumecz. Jednakże Senegal typuje na mocną 1/8 finału i drugie miejsce w grupie A. Podróż po grupie A kończymy w Ameryce Południowej, dokładniej w Ekwadorze. Reprezentacja tego kraju nigdy na mistrzostwach wielce nie zaistniała, tylko raz udało się jej wyjść z grupy w 2006 roku. W dużej mierze znowu do tego przyczyniła się nasza reprezentacja, która w meczu otwarcia przegrała z trójkolorowymi 0-2. Największy sukces w Copa America Ekwador odniósł w 1959 oraz w 1993 roku, kiedy to po porażce 0-1 z Kolumbią w meczu o trzecie miejsce został ostatecznie czwartą drużyną Ameryki Południowej. Najciekawszymi zawodnikami z ekwadorskiej kadry są Moises Caicedo z Brighton, Patrick Delgado z Ajaxu i Enner Valencia z Fenerbahce. W eliminacjach Ekwador zajął ostatnie miejsce gwarantujące bezpośredni awans na mistrzostwa. W rankingu FIFA Ekwador zajmuje 44. miejsce.
Nad tą reprezentacją wydaje mi się, że nie ma się co wielce rozczulać. Jest to reprezentacja, która raczej na mundial jedzie po to, żeby po prostu pojechać i skończy go na czwartym miejscu w grupie A lub na trzecim, jeżeli postawi się Katarowi, co niewątpliwie będzie ciekawym wydarzeniem. Jednakże typuję ich na ostatnie miejsce w grupie A. A więc to już na tyle w tym odcinku. Jakbyśmy mieli teraz przeliczyć jeszcze raz moje typy, to wychodzi na to, że Holandia zajmuje w grupie A pierwsze miejsce, drugie miejsce zajmuje Senegal, trzecie Katar i czwarte Ekwador. A więc jest tutaj jeszcze bez zaskoczeń. Myślę, że zaskoczenia znajdą się w grupie B, która już na kanale wleci jutro. A ja tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję, zachęcam do zostawienia łapki w górę, a także subskrypcji kanału i widzimy się już niedługo w kolejnym materiale.